To tu mamy przyjemność wśród przyszłych maturzystów spotkać człowieka, który ma na koncie ciekawe osiągnięcie, bo wygrał olimpiadę matematyczną z godności.
Tak, tak.
Jak można poprosić o przedstawienie się?
E, Maciej Waliduda.
Dobrze, panie Macieju, jak pan się czuje po tych pięciu latach nauki? Dobrze mówię, bo to nie czasem jest właśnie inny...
Tak, tak. W sensie nie, to, to jest cztery lata, bo po technikum, tak, tak, tak.
Cztery, bo właśnie, właśnie, dobrze. Więc jak pan się czuje w tym momencie, kiedy na sto dni przed egzaminem dojrzałości właśnie?
Przed maturą, tak. Czuję się świetnie. E, niestety czuję ten upływający czas, że już się zbliża koniec. Niestety więcej razy mogę nie spotkać tutaj osób, więc mam nadzieję, że dzisiejszy wieczór będzie jak najlepszy i że przeżyję go i będę żył wspomnieniami.
Panie Macieju, czym by pan zareklamował tą szkołę, do której pan poszedł przed czterema laty? Wybrał pan, rozumiem, że jest pan zadowolony, bo już widać, że sentyment pozostaje.
Tak, tak. No, jestem bardzo zadowolony. E, szkoła, super nauczyciele, super znajomi. Poznałem tutaj wielu dobrych ludzi. Tak samo podejście do uczniów ze strony nauczycieli jest świetne. I no, jestem bardzo zadowolony, wyciągnąłem masę wiedzy z tego i jestem, mam, mam wrażenie, że jestem przygotowany na dorosłe życie dzięki tej szkole.
Gdzie pan chce to dorosłe życie kontynuować edukacyjnie?
Edukacyjnie wydaje mi się, że wybiorę się na studia w Katowicach, na, na marketing. Tutaj też jakby był taki profil, więc czuję się przygotowany i czuję się, no, mam chęć.
Za czym będzie pan najbardziej tęsknił, jeżeli chodzi o naukę w ekonomiku?
Za nauczycielami. Tak mi się wydaje, że podejście było świetne, dobry kontakt, ludzki kontakt przede wszystkim. To ze wszystkim dało się dogadać i dlatego bardzo mi się podobało.
Super, uprzejmie dziękuję.
Dziękuję bardzo.